Nazywam się Łukasz, po prostu Łukasz. Dzisiaj będę chińską wersją Jamesa Bonda, bo zamówiłem sześć produktów szpiegowskich prosto z takiego chińskiego taniego sklepu. Czy ochronię swoją posiadłość przed nieproszonymi gośćmi? Czy zabezpieczę swoją fortunę przed płomieniem? Czas to dzisiaj zweryfikować, a wszystkie produkty będę oceniał w swojej niezawodnej skali. Nie badziew, pół badziew, bądź badziew. No, otwórzmy. Przede mną jest sześć produktów, wybieram pierwszy. Jako James Bond muszę prowadzić dochodzenia, śledztwa, obserwować swoje ofiary.
Obiekty.
Obiekty. Ty będziesz dzisiaj obiektem i mógł je łatwo zlokalizować, dlatego przychodzi mi z pomocą pierwszy gadżet, lokalizator G P S. Muszę mieć swój obiekt, ale mój obiekt siedzi za kamerą. Skonfigurujmy to na, na, na najpierw, zobaczmy, jak to w ogóle działa, czy to jest hit, czy kit, czy badziew, czy nie badziew. Smart Tracker. Dobra, otwieram. Ciekawe, czy jest menu po polsku. Możesz w mordę. Jest po czesku. Instrukcja obsługi. Łatwe znajdowanie portfela, walizki, plecaka, kluczy, zabawek innych oraz Przemysława P. Dobra, wyciągam to. Co to, o co tu chodzi, kuźwa?
Wow.
Możesz ty, kurwa. Agencie. Szkoda, że lupy nie dali. Bo jest tak duże, że...
Lornetkę było zamówić.
Jakie to jest małe. Kurna, muszę iść po okulary. Poczekaj. Jak prawdziwy agent. Przed czterdziestką muszę wziąć okulary. Ja pierdziu, co za wstyd.
Kamuflaż.
Do czytania. James miał takiego pomocnika, nie? Który, do którego przychodził, on mu tam dawał. Jak on się nazywał? Ten gościu. Wiesz, o kogo mi chodzi?
Zordon?
Pomocnikiem Jamesa Bonda jest tak zwany Q. Jest to zbrojmistrz odpowiedzialny za gadżety i sprzęty oraz M, szef brytyjskiego wywiadu M szesnaście, który dowodzi Bondem.
Twoim ku jest temu.
Ja pierdyle. Tak, moim Q jest temu. Jest. Sprawdźmy to. iSearching. Mam. Pobieram. Ocena jeden sześć. Na App Store. Ja pierdyle, jakie gówno. Co ja tu muszę zrobić? Stuknij tutaj. Stukam. Dodaj. Doda. Co ja muszę zrobić? Naciśnij, przytrzymaj przycisk lokalizatora przez co najmniej trzy sekundy, aby włączyć zasilanie. Usłyszysz dwa sygnały dźwiękowe wskazujące, że urządzenie jest włączone. Że niby już? Jest, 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 jest. Name? Zordon.
Dobra. Nie wiem, co ja tu robię. Co za badziew. Okej, mogę włączyć alarm? Ale ja bym chciał śledzić Zordona. Dlaczego nie pokazuje tej lokalizacji zordonowskiej? Zordon is calling? Boże, jakie to jest skomplikowane, widzowie. Dajcie żyć. Zaraz się okaże, że to jest tylko gówno, a nie jakiś lokalizator. I jaki ze mnie będzie szpieg? Wiesz, co będzie najlepszym sposobem? Zordonie trzeba uciec.
Kurwa, ale tam zimno.
Ciekawe, jaki to ma zasięg. Ciekawe w ogóle, czy to działa. A naciśnij dwa razy. Zordon is looking for your phone. Skonfigurowałem. Chyba. To trzeba sprawdzić to w terenie, więc mój obiekt musi się oddalić. dziesięć minut, Przemo. Odjedź gdzieś samochodem. Czas, czas już leci. Czas już leci, już leci. Ciekawe, czy uda mi się y, znaleźć, zlokalizować. Jeżeli rzeczywiście uda mi się to zrobić. Na razie minęło dwadzieścia pięć sekund, on buty ubiera. Zordon is disconnected. Dobra, gdzieś się przesunął. Dobra, wyjdziemy zaraz i zobaczymy. Nie mogę się z nim zlokalizować. Co za gówno. Dupa, nie pokazuje.
Halo.
Zordonie, nie odjeżdżaj daleko, bo ja cię nie widzę. To nie działa.
Dobra, to wracam.
To nie działa. Ty, poczekaj. Teraz się rusza.
To chyba działa. To w ogóle pikało, jak z chaty wyszedłem.
A nie. Znowu jesteś w tym. W chacie pokazuję. Dobra. E, nie jedź nigdzie za daleko. Weź gdzieś jeszcze przejedź. Zatrzymaj się i ja zaraz wyjdę. Niech te dziesięć minut minie i poszukam cię, dobra? Setting. Device is not connected. No to jak jest nie connected, to jak ja mam być connected? Dupa. Wkurzony jestem. To jest chyba bardziej jak zgubicie klucz i jesteście w zasięgu, to dopiero to chyba działa. Wracaj, Przemo, ale jesteś tu pod domem czy gdzieś dalej?
Przy cmentarzu, więc zaraz będę.
Dobra, no to fajnie, no to, to, to jak jesteś przy cmentarzu, to ja cię w ogóle widzę, jakbyś był pod domem. Ale to gówno jest straszne. To tylko działa w zasięgu Bluetooth.
Ale jak z domu wyszedłem, to pikało.
Pikało, bo straciło zasięg. No, opis jest taki. Inteligentny, śledzący lokalizator dla zwierząt, kluczy, torebek, portfeli i więcej. No więc logiczne jest takie, że jeżeli daję to do, przy, przy smyczy, czy tam przy obroży, pies ucieka, to wiem, gdzie jest.
No. To wiesz, gdzie jest.
Znajdę psa tylko i wyłącznie, kiedy będzie w zasięgu mojej sieci. To, to do dupy ze mnie szpieg. No, to taki szpieg, jaka cena, nie?
No, dokładnie. A cena?
siedem złotych dwadzieścia dziewięć groszy. Ale to nic, ja zamówię takie lokalizatory. Może zrobię test takich lokalizatorów. Piszcie, czy byście chcieli. Tanich i zobaczymy, czy wtedy dany mój obiekt zlokalizować.
I chciałem jechać do Biedronki. Zostawić samochód i wiesz, i pójść do sklepu.
I być w Biedronce.
Tak.
Fajny pomysł. Ten mój kurna inżynier Q to do dupy jest trochę. To drugi gadżet. Już się już boję tego dzisiejszego odcinka. Kamera detektor. Jestem w jakimś miejscu, mam tajne spotkanie, to muszę sprawdzić dany lokal, czy tam nie ma żadnych kamer. Ja pierdolę, jakie gówno.
Śmiech przez łzy. Dobra, yy, nie zniechęcam się. Zobaczcie z bliska, jak to wygląda najpierw.
Czyli był trochę przejarany.
Tu już okularów nie potrzebuję do instrukcji. Efekt zasięgu wynosi dziesięć metrów. Czytam instrukcję. Ale to potrzebuję do ręki. Naciśnij i przytrzymaj lewy przycisk przez trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. Sygnał dźwiękowy i lampki L E D się powinny zapalić. Podładuję to gówno. Kurwa, taki ze mnie szpieg. A ja duchów chciałem szukać. Czerwone światło miga podczas ładowania. Tu kur... nic nie miga. A nie, teraz coś miga. Podłączę to na dwadzieścia minut, niech to się ładuje, najwyżej się do tego wróci. Miałem kurna taką wizję, czego ja dzisiaj nie będę robił, co ja dzisiaj nie będę sprawdzał. Mówię, super gadżety. Badziew! Trzeci gadżet. Już przeczytałem najpierw yy, instrukcję. Podróżny Kerui. Do biwakowania z wzrokiem z czujnikiem ruchu na podczerwień. sto dwadzieścia decybeli, osobisty alarm bezpieczeństwa wbudowaną latarką L E D. Bezprzewodowe urządzenie bezpieczeństwa zasilane baterią guzikową. Czyli lecimy gdzieś na biwak, to rozkładając to na przykład przed namiotem, wykrywa nam ruch osób niepożądanych. Przydatna rzecz. Gdzie jest ta latarka? Nie no, dzisiaj jest jakiś ma- jakaś masakra. Bo plus i minus.
To jedyne, co widzę.
Tak ten gadżet wygląda. Jesteśmy gdzieś pod namiotem, przed namiotem, uruchamiam, niby ma od...
Hopie, coś ty zrobił.
Ej, dobre. Dobra, czyli załóżmy tak. Tu ja sobie śpię, rozkładam, kładę i zobaczymy, czy, czy będzie działało. Dobra, idę. Zbliżam się. Dawaj kasę. O co z tym chodzi? Czemu te gówna nie działają? No nie działa. Ja dzisiaj po prostu zaraz jeszcze raz to nie zadziała, to to wypieprzę po prostu. Kończymy odcinek. Dźwięk jest super donośny, nie? To od razu stawia cię na nogi automatycznie. Tylko problem w tym, że nie wykrywa ruchu. Tylko wykrywa. Ale napierdziela. Ja będę się powoli zbliżał. Jak taki wilk do ofiary.
Taki bardziej myszojeleń.
Zakradam się. Test. Odległość półtora metra. Szukam innych zastosowań i pomyślałem, że na przykład jeżeli ktoś wam się kręci koło domu, przechodzi koło okna, czujecie jakieś zagrożenie, jakiś ruch, coś, stawiam to koło szyby, uwaga, i zaraz tam przejdę, zobaczymy, czy, czy ten ruch wykryje. Jestem bandziorem i chcę kogoś tutaj podejrzeć. Na razie przechodzę obok okna, podglądam, o, jest tutaj coś i teraz podejdę bliżej. Czy kogoś tutaj zobaczę?
Mhm. Bawią się chłopaki. Ale fajnie, super. Chyba gówno, co? Bo nie słyszę, żeby pikało. No, Przemo ruszył i zawyło. Przez szybę nie działa.
Kto się do domu wraca, co?
Oh shit, here we go again.
No, zawiedziony jestem. Chodźcie, bo to szkoda szczępić języka. Żeby spełniało swoje założenia, według mnie powinno to przez szybę też zadziałać. A nie zadziałało, nie wykryło tego ruchu. Tylko i wyłącznie gdzieś na blisko. Czuję, że to są źle wydane pieniądze. Nawet te siedemnaście złotych. Dzisiaj nie jest mój dzień. No, na razie te wszystkie gadżety to jeden wielki szwindel. No ale przejdźmy do gadżetu numer cztery. Jako dobry agent muszę zabezpieczyć swoje dokumenty. Ba, pieniądze. I tutaj mam, szanowni państwo, torbę, pojemnik, który chroni przed ogniem. Ognioodporna torba na pieniądze. Wodoodporna saszetka na dokumenty, gotówka, bank, depozyt, bezpieczne przechowanie. W dotyku to jest tak jakby na, nawoskowane, taka dziwna, dziwna, dziwna faktura. Dziwne w dotyku. Zamek wodoodporny, rzeczywiście może wodoodporny to jest. W środku wyłożone jakąś termiczną przegrodą. tysiąc, dwa tysiące, trzy tysiące, cztery tysiące, pięć tysięcy. Grube pieniądze. Kasa schowana. Grube tysiące. Zamykam. Tylko przydałoby się coś tutaj podłożyć, żebym tego kuźwa nie zjarał. Poczekajcie chwilę. Chociaż w szczypce wezmę. Środki bezpieczeństwa. Dodatkowo pojemnik do podtapiania.
Do podtapiania.
Co? dziesięć sekund. Raz. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Jakie gówno. Wyciągam pieniądze. O Jezu, jak tam gorąco w środku. Chyba powinienem najpierw sprawdzić szczelność wody, bo teraz to już wiem, że nie jest szczelna. Jaram jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. No nie wziąłbym tego na misję. Zamek się stopił, kasa się fajczy. Test szczelności. No przecież to głupota będzie, żeby to tam wsadzić. O. Uh-huh.
Co za produkty dzisiaj, ja po prostu... No taki ze mnie agent, kuźwa.
O Jezu, ale walcz.
Wróćmy do <laughs> genialnego wykrywacza kamer. Ładowałem. Powinien... Przytrzymuję przycisk. Trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. No nie, no nie działa. Nie działa.
Jakiś tu wziął, to utopił.
Będąc na misji, często będę musiał wchodzić na tereny wroga i tam będzie zwierzyna, będą psy, więc będę musiał je skutecznie odstraszyć. Ja lubię te kurne sformułowania. Profesjonalne. Profesjonalne urządzenie do odstraszania psów z technologią fal dźwiękowych. Mocno odstrasza dla psów agresywnych. Działa od razu. Coś tam jakiś sygnał wydaje. Słyszycie? Ultradźwięk. Ja wszystkie nietoperze się zleciały. To urządzenie nie wpływa negatywnie na słuch twojego psa i jest bezpieczne w użyciu. Nie stosować u psów poniżej szóstego miesiąca życia. Jest skuteczny dla małych, średnich i dużych psów. Zobaczymy reakcję psa. O! Co to jest? Oj, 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 oj. Zdenerwowałaś się troszkę? Tak? Mam nie robić? Ostatni raz. Oj, reaguje pies na to.
Ale nie skacz, że się jeszcze ma sens.
Ile w tym prawdy? Ile tylko jakichś wysokich dźwięków? Nie wiem. Ostatni produkt. Jak na prawdziwego agenta, no to zostanę schwytany, to muszę ukryć pewne rzeczy. Podróżny antykradzieżowy pasek z torbą na pieniądze. Damski... Aha, męski pasek. Dobra, już się przestraszyłem. sto dziewiętnaście centymetrów. Tak to się prezentuje. Od środka, zobaczcie, jest wszyty zamek z kieszonką. I to kurna nie mało. Ukryjmy coś tutaj. Zobaczmy, jak z tym się będę czuł. Pieniądze przypalone schowam. Muszę jeszcze schować tak. Pilnik, jakiś kwas. Co jeszcze agenci chowają? Plastik goni plastik. A! Naboje. Jako dobry agent. Czekajcie. Dwa naboje, gotówka, tabletki jakieś, scyzoryk, jakiś nóż.
Scyzoryk. O, krzesiwo se wrzuć.
Ty to masz łeb. Całkiem, kurna, powiem wam, nie głupie. Jak na przykład gdzieś jadę i mam lęk przed tym, że na przykład, nie wiem, ktoś może mnie przeszukać. No wiecie, cała idea kończy się w momencie, kiedy ktoś na przykład powie, proszę ściągnąć pasek, nie? Czy tu widać, że mam schowane <laughs> krzesiwo? Yy, no widać jak nic, nie?
Coś tam odstaje w tym pasku.
Coś tam odstaje, ale jakbym miał...
A w dupę ci nie uwiera?
Nie.
Wyciągam krzesiwo, kasę i dwa naboje.
Żeby nie było, te naboje to długopisy.
Tak, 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 to są długopisy, taka reklamówka, moi drodzy, żeby nie było.
Ognioodporny?
Tak, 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 na pewno. To nawet nie będę sprawdzał, bo od razu czuć, że jest ognioodporny. To jest chyba najbardziej badziewny odcinek ze wszystkich gadżetów, jakie zamawiałem z Chin. Idąc po kolei. Detektor ruchu połączony z alarmem to jest półbadziew. Profesjonalne urządzenie do odstraszania psów. No jakiś efekt wśród psiaka to wywołuje. Powiem, że to jest półbadziew, może nie badziew, to już zostawię przestrzeń dla Was. Kolejna rzecz, jedna z moich ulubionych dnia dzisiejszego. No badziew przestraszny. Ten pasek, pasek jako pasek, taki bushcraftowy trochę. No to najbardziej dzisiaj się zawi- zawiodłem tym lokalizatorem, bo myślałem, że sobie fajnie coś pośledzę, dam to psu na szyję, ewentualnie podrzucę Przemkowi, żeby wiedzieć, gdzie mieszka. Tu lipa. Także, moi drodzy, badziew. Wykrywacz kamer, który w ogóle nie działa. Badziew przestraszny. Badziew goni badziew. No nic. Tak to wyszło. Nic na to nie poradzę. Życzę Wam udanego dnia. Spodobało się i chcesz więcej? Żaden problem. Na lewo najnowszy film, z prawej moja propozycja dla Ciebie. Pamiętaj, Team Łukasz zawsze subskrybuje.